Polska bandera stała się banderą państwa morskiego. Na pięciuset kilometrach naszego wybrzeża pełni zaszczytną straż polska marynarka wojenna. Wyszkoliliśmy nowe kadry ludowej marynarki. Synowie robotników i chłopów objęli czujną morską wartę. Nowymi osiągnięciami w wyszkoleniu bojowym i politycznym uczcili marynarze tegoroczny Dzień Marynarki Wojennej. Honorowe salwy błyskawicy obwieściły początek defilady przed ministrem obrony narodowej, marszałkiem Konstantym Rokossowskim. Na redę Fortu Gdyńskiego wyszły polskie ścigacze, tralowce, łodzie podwodne, torpedowce. Przed marszałkiem najlepsza przodująca załoga tralowca. Nad portem przelatują jednostki lotnictwa morskiego. Po defiladzie marszałek Rokossowski odwiedził zalogę błyskawicy. Młodzi marynarze są dumni ze spotkania z bohaterem Stalingradu. Pamiętają, że to pod jego dowództwem armie radzieckie i pierwsza armia Wojska Polskiego przyniosły wolność Gdyni i Gdańskowi, wyzwoliły Elbląg, Kołobrzeg i Szczecin. Wielkie regaty jachtów zakończyły uroczysty dzień. W szeregach Ligi Morskiej rosną i szkolą się młodzi żeglarze, z których wielu obejmie służbę w polskiej flocie handlowej. Inni w szeregach marynarki wojennej będą czuwać nad bezpieczeństwem naszych morskich granic.
W Warszawie odbył się Krajowy Zjazd Korespondentów Chłopskich. Przedstawiciele dwudziestu tysięcy korespondentów z całej Polski obradowali pod przewodnictwem premiera. Głównym tematem obrad była sprawa umocnienia sojuszu robotniczo-chłopskiego. Przemawia Józef Szczypek ze wsi Dolice, odznaczony za swoją pracę Krzyżem Polonia Restituta. Przemawia przedstawiciel korespondentów robotniczych, górnik Lucjan Ratajczak. Wicemarszałek Sejmu Roman Zambrowski w swoim referacie omówił rolę korespondentów w najważniejszym dziś zadaniu politycznym – umocnieniu spójni między miastem i wsią. W Turowie na Dolnym Śląsku pracuje największa w Europie odkrywkowa kopalnia węgla brunatnego, który jest cennym surowcem dla przemysłu chemicznego. Praca w turowskiej kopalni jest całkowicie zmechanizowana. Ludzie kierują tylko olbrzymimi maszynami. Ten kolos waży ponad tysiąc ton. Sam wykonuje wszystkie roboty górnicze. Bolesław Gliniewicz w piętnaście minut wydobywa i laduje sto ton węgla. Transport jest całkowicie zelektryfikowany. W czynie lipcowym załoga Turowa zobowiązała się podwoić wydobycie węgla. Niezłe zapasiki. U eks-młynarza Szulca w Warszawie milicja przeprowadziła rewizję. Pragnienie dokuczalo panu młynarzowi. trzynaście litrów spirytusu, dwieście litrów oleju jadalnego. Apetycik też był niezły. Pan Szulc na swój sposób dbał o zaopatrzenie rynku. Spekulant zdążył już za złodziejskie zyski wystawić dom w Grodzisku i kupić trzy samochody.
Trzy tysiące kilo luksusowej mąki, ale cena była dla drania za niska. Czekał na zwyżkę. Pożywiły się myszy. On pierwszy gardlował, że za mało mydła i proszku do prania. Skończyło się rajskie życie i samochodem nie zajedziesz daleko na spekulacji. Prędzej czy później złapiemy za rączkę. Oj, pani Szulcowa, a wcześniej to pani wstydu nie miała. W Rokitnicy koło Zabrza od czterech lat rozwija się nowa, pierwsza na Górnym Śląsku Akademia Medyczna. Jak w całej Polsce i tutaj akademicki czerwiec stał pod znakiem sesji egzaminacyjnej. W tym roku Wydział Stomatologii wypuszcza pierwszych absolwentów. Zakłady stomatologii w Rokitnicy należą do najlepiej wyposażonych w Polsce. Serwetka pod brodę i koleżanka Jarmulowicz świdruje ząb najcierpliwszego pacjenta. W doskonale zaopatrzonych pracowniach naukowych młodzi stomatolodzy śląscy szykują się do ostatnich egzaminów. Uroczysta chwila wręczenia dyplomów. Na absolwentów Akademii Medycznej już czeka praca w licznych śląskich przychodniach. Dzisiaj na Mariensztacie wielki pokaz mody. Przyjrzyjcie się, obywatelki mamusie, które ubieracie swe pociechy w trzy sweterki, dwie kurteczki i parę rajtuzów. Instytut Wzornictwa Przemysłowego opracował wzory racjonalnych ubrań dla dzieci od lat trzech do dwunastu. Do pomysłowych letnich sukienek używa się resztek materiałów ze specjalnym wzorzystym nadrukiem. Kupon na tę sukienkę kosztuje dwanaście złotych. Dom dziecka już je sprzedaje. Prosimy się tylko nie tłoczyć.
W Tuszynie pod Łodzią trenowała nasza pływacka kadra narodowa przed wyjazdem do Helsinek. Pod kierunkiem trenera Królika z Bytomia nasi najlepsi pływacy przeszli wszechstronną zaprawę. Mały spacerek przed startem stosuje, jak łatwo poznać, Gremlowski. Irena Milnikier osiągnęła ostatnio bardzo dobry czas w sztafecie cztery razy dwieście. Naszym olimpijczykom życzymy sukcesów na stadionie w Helsinkach. Radziecki Dagestan to kraj wielkiej hodowli owiec. Z nastaniem lata olbrzymie stada kolchozowe wędrują z dolin na pastwiska wysokogórskie. Starszy czaban Omar Pakalow jest jednym z tych, którzy wyhodowali nową rasę owiec, górna dagestańska. Przy przeprawie przez rzekę zainstalowane są kontrolne punkty telefoniczne. Przez cały czas redyku pracuje służba weterynaryjna. Zelektryfikowane postrzyżyny dają z owiec górnych dagestańskich dwa razy więcej wełny niż z owiec zwykłych.